Witajcie! W dzisiejszym filmie pokażę Wam najszybszy i najdokładniejszy sposób tworzenia spójnych postaci w Midjourney. Załóżmy, że tworzę film, gdzie główną bohaterką jest 20-letnia kobieta o blond włosach i chcę przedstawić ją w różnych scenach i pozycjach. W tym celu otwieram Discord Midjourney i wpisuję taki oto prompt w języku angielskim. Oczywiście wszystkie prompty zostawiam w opisie filmu. Jak widać, wygenerowało nam się kilka propozycji kobiet przedstawionych w różnych pozycjach. Wybieramy ten zestaw, który najlepiej nam się podoba, i zapisujemy na komputerze. Następnie otwieram darmową stronę Photopea, dodaję nasz obrazek i z lewego menu wybieram kadrowanie. Następnie zaznaczam pierwszą pozę i zapisuję ją na komputerze. Powtarzam tę czynność, aż wyodrębnię wszystkie pozycje. Następnie wracam do Midjourney, dodaję wszystkie wyodrębnione zdjęcia i klikam Enter. Następnie klikam prawym przyciskiem myszy na pierwsze zdjęcie i kopiuję link. Po czym wklejam go w pole tekstowe, przytrzymuję lewy Shift i klikam Enter w celu stworzenia odstępu. Tę czynność powtarzam, aż skopiuję wszystkie linki. Następnie komendą lewy Ctrl plus Alt zaznaczam wszystko i Ctrl plus C kopiuję całość. Teraz wpisuję ukośnik prefer option set. W option wpisuję nazwę mojej postaci. Ja wpisałem Anna. Następnie w okienko value wklejam skopiowane wcześniej linki. Voilà! W ten sposób stworzyliśmy naszą postać, którą wykorzystamy w kolejnym kroku. Teraz załóżmy, że potrzebuję, aby ta kobieta znalazła się na ulicy w Tokio w nocy. Wpisuję zatem prompt o treści 20-letnia blondynka w nocy. Stoi na ulicy w Tokio i klikam Enter. Wybieram zdjęcie, które mi się podoba. Następnie klikam przycisk Vary Region, po czym wybieram narzędzie lasso i zaznaczam okolice twarzy. Teraz w okienko tekstowe wpisuję dwa minusy, a na końcu dodaję Anna. Teraz AI podmienia twarz ze zdjęcia na twarz naszej modelki. Efekt końcowy jest naprawdę niesamowity. Teraz dzięki tej metodzie możesz umieścić swoją modelkę gdzie i jak tylko chcesz.